Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Gdzie się podziały tamte prywatki niezapomniane Elvis, Speed Gonzales albo Diana? Pod paltem wino, a w ręku kwiaty, wieczór, bambino i ty. Same przeboje, czerwony gitar, tak bardzo chciało się żyć. Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny? Gdzie tamten świat? Gdzie się podziały tamte wspomnienia tamtych szalonych, wspaniałych lat? Bum, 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 bum. Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny? Gdzie tamten świat? Gdzie się podziały tamte wspomnienia tamtych szalonych, wspaniałych lat?